Modyfikujemy program. Uzupełniamy program napisany wcześniej tak, aby Baltie po 2 sekundach był widoczny w oknie. Następnie Baltie czeka tutaj 2 sekundy, przechodzi, zwraca się na wschód, czyli w prawo, wyczarowuje z banku przedmiotów Baltiego w oknie. Na koniec Baltie czeka na naciśnięcie klawisza lub przycisku myszy. Dodamy jeszcze na sam początek czarowanie bez chmurki. Sprawdźmy działanie programu.